Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w bardzo ważnym filmie, ponieważ dotyczącym premiery RTX-ów 3060. Pod ostatnim filmem, który zrobiłem na temat RTX 3060, czy będzie warto go kupić, pojawił się komentarz super lajkowany, czy w ogóle kiedykolwiek będzie się dało kupić 3060. I w sumie mam informacje na ten temat, takie bardzo mocno wiarygodne. Wiem, ile sztuk trafiło do Polski, ogólnie ile trafi w najbliższym czasie. Całe szczęście nie jestem związany z żadną marką, więc wszystkie informacje, jakie do mnie docierają, nie są obarczone z żadnymi, że tak powiem, obostrzeniami. Natomiast właśnie chciałem się z Wami podzielić tymi informacjami, jakie będą szanse na zakup tej karty, gdzie one się mogą pojawić, jakie mogą być sposoby na zakup tejże karty. I no cóż, wszyscy się nad tym zastanawiamy, kiedy, jak, czy, gdzie, w ogóle jak kupić taką kartę. Na te i inne pytania właśnie w tym filmie postaram się Wam odpowiedzieć, więc zapraszam do oglądania. Na dobry początek z góry przepraszam za ten bałagan, ale składałem serwer. Jak jesteście ciekawi jaki, to zapraszam na mojego Instagrama. Tam pewnie zaraz po tym, jak zrobię dla Was tego TechNIUSa i GameNIUSa, który o 19 się pojawi na drugim kanale, do którego link macie w opisie i pewnie też tu u góry. Po tych dwóch filmach powrzucam kilka postów z nowego serwera, który buduję dla siebie. A tymczasem przejdźmy już do RTX-ów 3060, bo pewnie mówicie: ej koleś, skończ gadać, mów gdzie, jak, kiedy te RTX-y, bo nie mogę się doczekać. No wiem, ale to nie jest taki prosty temat. Więc dostałem informację, że mniej więcej do Polski na chwilę obecną trafiło około 500 sztuk RTX-ów 3060. I teraz wszyscy koparkowicze, którzy mnie oglądają, tak mówią, to z tego nawet jednej dobrej kopalni nie będzie. No dokładnie, tych kart jest tragicznie mało. Co prawda w przeciągu następnych 2 tygodni ma się pojawić kolejne 500 sztuk, ma ich być w sumie ponad 1000, więc teraz mamy kilka pytań. Czy na premierę uda nam się kupić? Jeżeli nam się nie uda kupić na premierę, to czy w następnych i kolejnych dniach te karty będą się pojawiać w takich transzach, że będzie można po prostu, będzie wrzutka i będzie można je kupić? Czy raczej będzie to coś na zasadzie, że ci, którzy zamówią w dniu premiery, czyli w dniu jutrzejszym oczywiście, przypominam, premierę jutro. I jeszcze a propos premiery, patrzyłem, nagrywam ten film dość późno, jest 16:40, więc godzinę przed wrzuceniem Tech Newsa, więc na żyletki będę się starał wyrobić z tym filmem. Natomiast z tego, co widziałem, nie ma jeszcze recenzji wydajności tych kart. Co za tym idzie, albo pojawią się o godzinie 18, czyli jak oglądacie tego Tech Newsa zaraz po premierze, to czekajcie 15 minut, sprawdźcie YouTube'a, czy pojawiły się wyniki wydajności u jakichś znanych testerów, czy też nie, albo pojawią się jutro o godzinie 15, więc wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że premiera będzie jutro o godzinie 18. Co za tym idzie, jutro 17:30 robię live'a, na którym postaramy się te karty kupić, popolować na te karty, zobaczymy, czy nam się uda upolować jakąkolwiek kartę. Będzie to bardzo, myślę, że ciekawa rozrywka i też potężne wyzwanie. Natomiast dla tych wszystkich, którzy będą polować, że tak powiem, na własną rękę, no to <clears throat> mam kilka rad. Sam będę postępował w ten sam sposób i no, czy to się sprawdzi, czy nie, nie mam pojęcia. Natomiast tak, to jest ważne pytanie. Gdzie kupić? I przepraszam za tą długą, pełną napięcia pauzę. Natomiast moim zdaniem zakup w x-komie czy w Morelach, jeżeli o ile się będzie w ogóle dało kupić, to jest troszeczkę jak puszczenie losu na loterii. Na zasadzie, co z tego, że kupisz 30 sekund po premierze, minutę, 2, 5, 10, 5 sekund po premierze. Nigdy nie wiadomo, czy dostaniesz tą kartę. Tylko x-kom i Morele wiedzą, jakimi prawami rządzi się ich system do wydawania tych kart. I z jednej strony można się załapać, bo faktycznie znam takie historie widzów w komentarzach, że ej, kupiłem 5 minut po premierze, 2 tygodnie później miałem kartę. Nice. Inny, kupiłem 2 minuty po premierze, 4 miesiące już czekam. Nie nice. Więc te historie są takie, że i pokazują, że jest jakaś loteria w tym wydawaniu kart, więc można spróbować. Pierwsza rada jest taka, próbujcie w wielu źródłach. Jak będzie z rodzajem zakupu, na zasadzie czy da się kupić na raty, czy płatność gotówką, czy przedpłatą, nie mam pojęcia. To już jest jakby indywidualna kwestia. Ja oczywiście, żeby nie blokować jakiejś dużej ilości gotówki, będę starał się kupić za pobraniem. Oczywiście jak tylko mi się uda, no to kartę też za pobraniem odbiorę. Drugą kwestią są oczywiście ceny. Ja mówiłem Wam w tym filmie, czy będzie warto kupić RTX 3060. Tutaj też wrzucę Wam kartę albo w opisie pod filmem, a jak nie, to film był 2 dni temu. Mówiłem Wam, że tą kartę kupię tylko pod warunkiem, jak będzie kosztować poniżej 2000 zł jakiś egzemplarz. Jeżeli sklepy zdecydują się na wypuszczenie egzemplarzów powyżej 3000 zł, to nie do mnie pytanie, czy to się opłaca. Oczywiście, że to się nie opłaca. Ta karta jest przepłacona i teraz pytanie tylko i wyłącznie do Was, czy chcecie ją kupić, czy nie. Więc tutaj każdy indywidualnie musi sobie odpowiedzieć, czy chce wydawać więcej niż 2000, niż 2,5, niż 3000 zł na tą kartę. Kwestia indywidualna. Na pewno w stosunku do tego, jak wyglądają ceny rynkowe wszystkich kart graficznych, cena nawet 3000 zł jest ceną rynkową. Czyli cena rynkowa to taka, którą aktualnie za dany produkt ludzie decydują się płacić.
3000 zł ludzie decydują się płacić za kartę o tej wydajności, na przykład 2070. Więc no to już jest indywidualna kwestia, ja Wam nie powiem. Na pewno się to nie opłaca, jest to przepłacone, ale biorąc pod uwagę rynek, no to jest to cena normalna, rynkowa i można zakupić w tej cenie. Ja będę chciał upolować kartę w okolicy 2000 zł, raczej nie więcej. No i na pewno wiele sklepów. Ja bym próbował w wielu sklepach. Tak jak mówiłem, x-kom, Morele to raczej będzie loteria. Na loterii ja też puszczam losy, więc można zagrać i można kupić. Większą szansę upatrywałbym w mniejszych sklepach i dużych elektromarketach. Jakiś MediaMarkt, Euro, RTV AGD, Media Expert. Tam pewnie też te karty się pojawią w znacznie mniejszej ilości. Podejrzewam, że takie markety mają dostęp do mniejszej ilości części niż jakieś X-komy. Natomiast może to być pewniejszy zakup. Wydaje mi się, że w przypadku takich elektromarketów zakup jest bardziej zero-jedynkowy niż jak, znaczy, no, czyli też jak wygrana na loterii, natomiast nie czekacie tyle na wyniki losowania. Podejrzewam, że takie elektromarkety może uda Wam się kupić, ale jeżeli z rozpędu sprzedają za dużo sztuk, to od razu na następny dzień albo 2 dni później dadzą Wam znać, że hej, nie mamy Twojej karty, zamówienie zostało anulowane. A jeżeli uda się kupić, no to będziecie mieli już szybką informację zwrotną. To jest ten plus zakupu w elektromarketach, więc ja tym razem będę próbował kupić właśnie w tamtym miejscu. W ogóle jakby mi zależało na tym, żebym kupił tą kartę jakoś bardzo mocno, to bym się z Wami nie dzielił tym, jak ja do tego podejdę. Natomiast to nie jest uniwersalna odpowiedź i niekoniecznie uda Wam się kupić. Co prawda po ostatniej premierze 3060 miałem kilka głosów, że hej, dzięki Twoim radom udało mi się zakupić kartę graficzną, więc spoko. No ale wielu osobom się nie udało. Ja sam polowałem na 3060 Ti, niestety polowałem w jednym z loteryjnych sklepów i pomimo tego, iż oczywiście udało się kupić, widniało zamówienie, no to loteria została przegrana. Całe szczęście została anulowana po około 3 tygodniach od zakupu, więc nie musiałem długo czekać, jak niektórzy czekają po 2-3 miesiące na anulowanie takiej oferty. Więc, tak jak mówię, dwa duże czy tam trzy duże sklepy z elektroniką są. Jeszcze do tego dochodzą sklepy zagraniczne. Amazon, ProShop, tam możecie patrzeć i tam planować zakupić. Najważniejsze jest to, żebyście sobie określili budżet na samym początku przed zakupem, ile ja chcę na tą kartę wydać. To musicie wiedzieć, zanim te karty pojawią się w sklepach i mniej więcej jakie modele, jakiej firmy chcecie atakować. Na zasadzie jestem fanem MSI, kupuję MSI, ponieważ w momencie jak te karty się pojawią, nie ma czasu do namysłu. Klikacie, to jest jak wiecie, jak rewolwerowcy. Klikacie i lecicie do przodu, nie zastanawiacie się. 2 399 to nie, ale jakby była za 2, może poszukam jakiegoś modelu za 200, to mi się uda kupić. Przegrałeś. W tym momencie już nie kupiłeś karty, bo już są wszystkie wyprzedane.
Więc po prostu ustalcie sobie w głowie, co chcecie kupić, kiedy chcecie, znaczy kiedy, no to jutro o godzinie 18, za ile chcecie kupić i mniej więcej co. I jak tylko się pojawią produkty, po prostu klikacie kup teraz bez zastanowienia. Jeżeli on oczywiście jest w takiej cenie, jak wy chcecie, a nie, że wy ustaliliście sobie, no do 3060 to więcej niż 2000 nie dam, albo 2200, a pojawia się za 3,5, to klikasz kup teraz, bo a nuż wyślą mi taniej. Nie, bez sensu. Nie wyślą ci taniej. Jak była cena 3,5, to będzie cena 3,5. Więc rada taka, wszystkie sklepy, jakie są możliwe. Oczywiście później pozostaje opcja zwiedzenia sklepów stacjonarnie, więc dokonujecie zakupu o godzinie 18, czy Wam się uda, czy Wam się nie uda, no to o godzinie 18:30 spróbujecie podjechać do najbliższych sklepów z elektroniką, czy czasami nie mają takich kart na stanie. No albo jakoś zadzwonić, chociaż podejrzewam, że będzie duże obłożenie, więc można tak zrobić, ale jedźcie bezpiecznie, nie ma się co śpieszyć, bo to i tak z reguły nic nie daje, więc takie są moje rady. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze rady na zakup karty graficznej, bo wiem, że w komentarzach zawsze można się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć. No i między innymi jak zakupić, jakie są Wasze sposoby na zakup 3060. Zapraszam jutro na live'a, będziemy polować moim sposobem. Czy uda się? Nie wiem, zobaczymy. Natomiast tak jak mówiłem, 500 kart około będzie w sprzedaży, więc około 500 osób kupi te karty graficzne. No i następne 500 kart, czy tam ponad 500 w nadchodzących 2 tygodniach. Więc moim zdaniem będzie warto polować na te karty przez najbliższe 2 tygodnie. Natomiast tak jak nie wiem, czy ta transza kolejna, która będzie, to będzie dla kolejkowiczów, czy to będzie transza dla po prostu ludzi, którzy będą mogli zakupić w wrzutkach. Jest też szansa, że z tych 500 kart, które dotarły, nie do sprzedaży pójdzie połowa, albo nawet 1/3, 1/4, 1/5, a reszta pójdzie do gotowych zestawów. Więc to też jest pomysł. Rozejrzyjcie się za gotowym zestawem. Łatwo sobie policzyć, ile taki zestaw kosztuje. Takie zestawy wykupują się wolniej niż same karty graficzne, bo ludzie muszą się zastanowić, czy taki procesor, czy taki procesor. Szybko liczycie, wiecie, wbijacie w jakiś sklep z elektroniką, wpisujecie koszt procesora, koszt płyty głównej, koszt dysku, koszt obudowy, sumujecie to, sumujecie koszt, zobaczycie, ile wtedy Was wychodzi karta graficzna. Tak, patrzycie ile, ta cała reszta, dodajecie wszystkie komponenty, odejmujecie od ceny tej sumarycznej, wychodzi Wam cena karty graficznej i już wiecie, czy opłaca się ten komputer kupić, czy nie. A to, że ma trochę inną obudowę niż byście chcieli, Czy inną płytę główną, czy inny procesor, to w dzisiejszych czasach jest trochę drugorzędna sprawa, bo jeżeli uda Wam się kupić, nie wiem, gotowca za 4,5-5 tysięcy złotych, na przykład na Ryzenie 5, czy Ryzenie 7, czy i7 bardziej, bo i piątki są tanie, ale z 3060 za 4000, no to moim zdaniem deal jest spoko, nawet za 5000, no za 5000 to już zależy, jaki procesor i reszta podzespołów, dlatego musicie to policzyć. Proszę nie podsyłajcie mi w komentarzach, czy warto zakupić, na pewno nie będę miał czasu odpowiedzieć na takie pytanie. Może na live'ie, bo rozejrzymy się tam za zestawami, czy będą jakieś opłacalne do kupienia. Poza tym, no cóż, trzymam za Was kciuki, żeby się Wam udało, wszystkim tym, którzy będą polować, oby wszystkie 500 kart, jakie przyszło do Polski, mniej więcej 500, <laughs> też nie wiem, czy to jest do końca jakby taka, wiecie, na ile ta informacja jest szczegółowa, na zasadzie czy to 500, czy 600, czy 400, ale trzymam kciuki, żeby wszystkie te karty trafiły do Was, do moich widzów, bo jesteście absolutnie najlepsi na świecie. A jak jeszcze któryś z Was, czy któraś z Was, czy ktoś z Was, bo jakby obcych cywilizacji czy jaszczuro ludzi też nie wykluczam, też chcą wiedzieć, co się dzieje w sprzęcie komputerowym, wiadomo, to czy jacyś superbohaterowie, spoko, ale jeżeli ktokolwiek jeszcze nie subuje, to zostaw suba. Widzimy się jutro na live, w jutrzejszym filmie, w którym to prawdopodobnie omówię wydajność już tych kart graficznych, bo podejrzewam, że jutro na bank już będą ich wyniki, a Was o 19 zapraszam na GameNIUSa, na nowe informacje ze świata gier. Dzięki wielkie, miłego dnia, wieczoru, nocy i udanych łowów. Cześć!